W czwartek, 30 września w wolsztyńskim starostwie odbyło się spotkanie przedsiębiorców działających na terenie powiatu w związku z powstaniem terenowego oddziału Krajowej Izby Gospodarczej.
Zebranie w Urzędzie Powiatowym miało przede wszystkim przybliżyć przedsiębiorcom cele i zamiary przyszłej Wolsztyńskiej Izby Gospodarczej. Wicestarosta pan Krzysztof Piasek jako główny inicjator ze strony starostwa przedstawił zebranym podstawy prawne Izby Gospodarczej. Aby Izba mogła powstać, musi skupiać minimum 50 podmiotów gospodarczych. Na razie przyjęto już 40 deklaracji. Dlatego uzasadnionym było powołanie tzw. grupy inicjatywnej, która opracuje projekt statutu. W skład grupy weszli pani Justyna Gwóźdź, pani Krystyna Rzepa, pan Grzegorz Zyguła, pan Krzysztof Lisiewicz oraz pan Jerzy Gintrowicz. Kolejnym krokiem będzie wybór władz oraz rejestracja w sądzie. Jak podkreślił pan Marek Świtalski, już w tym roku może dojść do utworzenia Powiatowej Izby Gospodarczej, co będzie ewenementem w skali kraju i przykładem przedsiębiorczości dla innych powiatów. Samorząd gospodarczy w powiecie zajmie się m.in. organizacją konferencji, targów i misji w trybie promocyjnym na wybranych rynkach, np. krajowym, wojewódzkim lub powiatowym. Będzie organizował szkolenia i doradztwa. Przygotowane będą pakiety informacji gospodarczej oraz wiele innych działań i zadań, których nie sposób wymienić przez ich szeroki zakres i powiązanie z pracami Krajowej Izby Gospodarczej.